Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem CGPLAY, dzisiaj znowu jest ze mną Hypnotic, przywitaj się.
Siemaneczko.
No i razem zagramy sobie na minigierce o nazwie Herobrine Chamber. Zapraszamy. Dobrze, a więc zaczynajmy. Dobra, czekamy, co nakaże nam tutaj Herobrine, żebyśmy robili. Jesteś ty w ogóle tutaj?
Oczywiście.
Dobra, czekamy, czekamy, ble, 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 tutaj każe coś tam tłumaczy, tłumaczy. Okej, za chwilę zaczynamy, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, jest to taka w sumie minigierka. Wszystkie razem minigry wzięte razem po prostu. Dobra, wskakujemy do lawy, ale nie zdążę, no nie zdążę. Dobra, damy radę. Nie, nie dam ci wejść pierwszym. Kurde!
Już prawie byłem pierwszy.
<laughs> Zrzucają skubańce. Dobra, tutaj jak widzicie jest teraz paintball. Okej, może ja go wezmę. Aj, kurczę, tutaj. O nie, TNT.
Au.
TNT.
Po mnie.
A, ja sobie wybrałem fajną miejscówę, ale przegrałem chyba. No dobra, trzeba coś skraftować. Nie zdążę.
Pierwszy.
Ja to zanim to zrobię, to masakra. Musiałem najpierw pomyśleć, jak to wygląda ten crafting w ogóle. Sumo! Dobra, klepiemy się. Fuck, serio, już spadłem. Dobra, dobra. Dawaj. Dawaj. Dawaj.
Ja pierdzielę.
No i spadł. Dobra, jeszcze tutaj się walczą pomiędzy sobą. No właśnie. Klepa.
A ja sobie idę do Herobrine'a.
Dobra, teraz Birchwood, to które to jest? Tamto.
Drugi.
A fuck, ja nie wiem, które to jest.
Tutaj, no brzoza, tutaj masz.
Nie.
No tu masz, o to, kto.
A, no właśnie. Dobra, nie zdążymy tak. Dobra, klepiemy się, klepiemy się. Ja muszę to teraz wygrać. Albo chociaż nie spaść pierwszy. I w ogóle sprint mi nie działa, dlaczego? Fucking noob. Kurde, ale <laughs> ładna to jest klepa. Po prostu coś pięknego. <laughs> Nie, ja nie mogę spaść pierwszy, wiesz o tym. Dobra, TNT! TNT explode! Dobra.
Ej, no co jest? Przecież nie wybuchło koło mnie. Ja pierdzielę.
Dobra, a ja sobie ustawiłem taką miejscówę fajną, że nie ma szans, żeby tutaj coś zabiło.
Ale gościu sobie ładną miejscówkę.
Jump in the lava! In the lava! Kurczę, nie zdążę, bo głupi sprint się zbagował.
A tutaj co? Aha. Dobra. No i super, już mi drogę zagrodzili. Skubańce. Gdzie ty jesteś tam?
No ho, ho.
Brawo! Teraz to trzeba biec do tej. Good job. Dobra. I ogólnie IP będzie oczywiście podane w opisie filmu, jeżeli ktoś by chciał wiedzieć. Musimy tam teraz trafić. I dupa, nie trafiłem. Koleś jeszcze został. Brawo. Bookshelf, bookshelf, kurczę. Nie tu.
Pierwszy.
A dziad z ciebie. Jezu, serio. Oh my goodness. Dobra, udało mi się. Dobra, ja to jestem po prostu taki szybki. Musiałem najpierw pomyśleć, jak to się robi w ogóle. Dobra, kolor, kolor, kolor. Niebieski, niebieski to tutaj. Dobra, ja to muszę wygrać po prostu jedną chociaż minigierkę. Pomarańczowy. Wszyscy blisko. O, serio. Nikt nie spadł. Dobra. Nie, nie tędy! Fuck. Dobra, dawaj, dawaj. Uuu, zginąłeś.
No.
Koleś się tam przykampił. Jump in the lava, jump in the lava! Będę pierwszy.
Pierwszy.
Pierwszy. Ktoś spadł. Nie mogą mnie zepchnąć, muszę być pierwszy, bo już jestem tak wysoko. Jest, udało mi się. W ogóle to trzeba trafić w to. Trafisz chociaż raz?
Trafiłem.
A ja nie. <laughs>
A i tak jesteś...
Dobra, koleś dopiero... Teraz koleś dopiero rzucił. Pink! To nie jest pink! Fuck noobs!
<laughs>
Fuck noobs. Fuck noobs.
Ja pierdzielę.
Brawo, skoczyłeś.
Ale no fajnie.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy, panowie! O kurczę, ale to jest profesjonalna gierka.
Właśnie była taka minigra, co się tak chodziło w kółko. Nie wiem, jak ona się nazywa.
Nie! Spadłem.
A, TNT Run.
Dobra,
O, właśnie.
dobra, dobra, nie, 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 nie.
O nie. Coś mi nie idzie.
Nie. Tak samo właśnie.
Ale poza odcinkiem było okej.
Tak sobie mów. Kurde, ciężko tutaj, to się wydaje, że jest banalne. Ale w każdej chwili możesz się pojawić nad tobą. Okej, jump in the lava, znowu. Skoczyłem.
Pierwszy.
Okej, okej, zasłonili mi, dlaczego?
Pierwszy.
Drugi. Znak zapytania. Koleś, w złym miejscu się ustawiłeś. Fuck, fuck, to ja chyba byłem w złym miejscu. Co się dzieje, co się dzieje? Aha, bo ja jestem teraz w spektatorze. Okej, dawaj, dawaj, dawaj.
Słychać bardzo. O, po co podskoczyłem, Słychać bardzo moją myszkę?
Słuchaj bardzo.
O.
Idź zrobić tam jest!
No zasłonili mi.
No my tak samo. Dobra, co teraz? Co teraz?
I co ja tego niby nie zrobiłem? A.
Fuck! Noobs! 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 Musi mi się udać, musi się udać! Nie, skubańce! Po prostu jak oni to zrobili, to jest niesamowite. <laughs>
O ty. Nie wybaczę ci tego.
Dobra. Niech ten ziomek spadnie po prostu. Jest, wygrałem chyba. No co jest? Przecież byłem daleko od TNT. Bo tu chyba trzeba tylko na krawędziach stać. Dobra, jakiś koleś jeszcze żyje, ale to już koniec. Tam do lawa. Skoczyłem do lawy. I znowu trafić trzeba, a i tak nie trafię. No kurczę, ja to w ogóle nie umiem rzucić tą perłą. Dobra, ktoś jeszcze został? Nie. No i to już było koniec. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
I cześć.